Gdy drogi pomyli los zły i oczy mgłą zasnuje, miej w sobie tę ufność, nie lękaj się. A kiedy gniew świat ci przysłoni i zazdrość jak chwast zakiełkuje, miej w sobie tę ufność, nie lękaj się. Ty tylko mnie poprowadź, Tobie powierzam mą drogę. Ty tylko mnie poprowadź, Panie mój. Ty tylko mnie poprowadź, Tobie powierzam mą drogę. Ty tylko mnie poprowadź, Panie mój. Poprowadź, jak Jego prowadzisz, przez drogi najprostsze z możliwych i pokaż mi jedną, tę jedną z nich. A kiedy już głos Twój usłyszę i karmić się będę nim co dzień, miej w sobie tę ufność, nie lękaj się. Ty tylko mnie poprowadź, Tobie powierzam mą drogę. Ty tylko mnie poprowadź, Panie mój. Ty tylko mnie poprowadź, Tobie powierzam mą drogę. Ty tylko mnie poprowadź, Panie mój.
Ty tylko mnie poprowadź, Tobie powierzam mą drogę. Ty tylko mnie poprowadź, Panie mój. Teraz ustami. Ty tylko mnie. Jeszcze mocniej. Za księdzem, za księdzem mocniej. A ja będę się żegnał. Raz jeszcze bardzo pięknie dziękuję moim kolegom, którzy przyjęli moje zaproszenie. Piotr Biskupski, bardzo dziękuję, że przyjechałeś ze mną i zagrałeś. Proszę o brawa od razu dla Piotra Biskupskiego. Grzegorz Nadolny, bardzo pięknie dziękuję, że ze mną przyjechałeś i zagrałeś. I Piotr Olszewski, bardzo pięknie dziękuję. To niesamowici muzycy światowi, tak bym powiedział, dlatego takie specjalne podziękowanie. Bardzo pięknie dziękuję Urszulo i Marcinie za zaproszenie kolejne. Bardzo pięknie dziękuję. Marcinowi również dziękuję za pomoc w noclegach, jak byliśmy tutaj na konkursie. I jak mogę najgoręcej... Aha, bardzo dziękuję kolegom, którzy nagłaśniali. Wszystko było ok. Wszystko było super, bardzo piękne dzięki. Zawodowo. I bardzo, jak najbardziej, jak najgoręcej dziękuję Państwu, że byliście tutaj, że wybraliście to święto w imieniu organizatorów i swoim. Bardzo, bardzo pięknie dziękuję, że jestem tu z Wami. Dzięki piękne. Do widzenia.
Panie Boże, zapłać! Grali dla Państwa Piotr Olszewski, gitary, Grzegorz Nadolny, bas i Piotr Biskupski, perkusja. A śpiewał dla Państwa Tomek Kamiński. Na dobry koniec.